Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam owoce oraz nasiona salaki jadalnej. Jest to palma z rodziny arekowatych. Zapraszam do oglądania. Właśnie przedstawiam nasiona. Tak oto wygląda wnętrze owocu oraz nasiono araka. Aby wykiełkowało, należy je moczyć w ciepłej wodzie około jednej doby, a następnie włożyć do ziemi. Ja używam ziemi uniwersalnej, możecie też do palm. Zapewnić temperaturę powyżej 25 stopni. Jest to bardzo ważne w przypadku tej palmy, gdyż w przeciwnym wypadku nasiona mogą nie wykiełkować. Gdy zapewnimy jej odpowiednie warunki, czas kiełkowania jest naprawdę różny. Czasami jest to jeden miesiąc, a czasami jest to pół roku. Im wyższa temperatura, tym jest większa szansa, że nasiono szybko wykiełkuje. Filmiki z serii o palmie arakowej dodam w przyszłości, mianowicie o sadzonkach oraz dalszej uprawy. Jak na razie mam dostępne nasiona. Zainteresowanych proszę o kontakt. Jak widzicie, moje nasiona są świeże oraz prosto z owocu. Jest to dość rzadka roślina w uprawie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Subskrybujcie kanał.